Cześć kochani, to ja Londyneczka, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj trochę taki odcinek łączony, bo przecież w marcu, nie, w kwietniu nie było moich radości marca, zatem dzisiaj przychodzę z podwójnym odcinkiem, mogłabym powiedzieć, czyli moje radości marca i kwietnia, czyli co Londyneczce sprawiło największą przyjemność i największą radość w tych dwóch miesiącach. Będzie też taki bardzo mini book haul, bo jak nie pokażę Wam teraz, to później zapomnę Wam pokazać tak zbiorczo tych książek. Zatem zostańcie ze mną, będzie się działo. <laughs> Moi drodzy, na początku taka mała prośba do Was, bo ja zdałam sobie sprawę, że to minął rok, odkąd ja tak regularnie wróciłam na kanał, odkąd Londyneczka rzeczywiście przez większość czasu dwa razy w tygodniu dla Was jest i opowiada Wam o książkach i nie tylko o książkach. I chciałabym Was zaprosić do ponownego wydania Q&A, czyli zapraszam Was do zadawania mi pytań wszelakich, o co byście chcieli zapytać. Wpisujcie pytania w komentarzach pod filmem. Ja chętnie bym nagrała taką aktualizację, pogadałabym do Was na te tematy, które Was najbardziej interesują. Odpowiedziałabym właśnie na Wasze pytania. Myślę, że po roku możemy spokojnie do tego formatu wrócić, zatem serdecznie zapraszam do zabawy. A przechodząc już do odcinka i moi drodzy, do moich radości, tak się zastanawiałam, jak to sobie usystematyzować, jak Wam o tym poopowiadać, czy opowiadać najpierw o marcu, a później o kwietniu, ale stwierdziłam, że ten czas był dla mnie taki płynny i tak ciężko mi nawet momentami zdecydować, co kiedy było, to może tak się skupię bardziej na wydarzeniach. I najpierw chciałabym Wam opowiedzieć o tym, co sprawiło mi dużą radość w Polsce, bo byłam w Toruniu, byłam w Bydgoszczy, byłam w Gdańsku, już Wam o tym wspominałam, no i tam pewne rzeczy były dla mnie wyjątkowo przyjemne. Przede wszystkim, moi drodzy, w Gdańsku byłam na targach rzeczy ładnych. To był mój pierwszy raz na tych targach i absolutnie się zakochałam. Chciałam wszystko tam kupić najchętniej, <laughs> ale powiem Wam szczerze, pewnie, że tam parę rzeczy kupiłam, między innymi ten pierścionek, który tak naprawdę jest pierścionkiem mojej mamy. To jest pierścionek z porcelany, ręcznie robiony, rzecz jasna, ale mamunia mi zawsze chętnie pożycza. Prawda, mamcia?
Tak.
Dokładnie, my nie mamy problemów. Jest tak na tak zwaną spółę. Także kupiłam sobie taki pierścionek. Ja w ogóle bardzo lubię ceramiczną biżuterię, więc jestem cała szczęśliwa. Zresztą tak na przestrzeni filmów możecie oglądać też inny pierścionek na moim palcu, który się pojawia. Mam też broszki, także będzie się przewijać, ale powiem Wam szczerze, o, mam też grafikę. Mam też grafikę Adama Kosika, która to grafika była takim pomysłem i zaczątkiem do okładki Wiatru od Morza Magdy Witkiewicz. Zatem mam ten pierwowzór, to co stało się inspiracją do okładki książki. Postaram się Wam wrzucić tą grafikę, żebyście mogli wiedzieć, o której mówię, bo u mnie już wisi na ścianie. Tak, moi drodzy, także Targi Rzeczy Ładnych, oprócz tego, że miałam ochotę tam wydać wszystkie moje <laughs> pieniądze, oczywiście z rozumem, to ja się tam cudownie zainspirowałam. Nie wiem, jakoś tak mi powiało w skrzydła i mam ochotę robić wiele rzeczy gdzieś tam do tego mojego rękodzieła, które w moim życiu się przewijało, wrócić i troszeczkę się tej <clears throat> przyjemnością oddać. Tego pewnie o mnie nie wiecie, ale ja w swoim życiu robiłam biżuterię i kiedyś była cała taka seria biżuterii z kamieni półszlachetnych, później były kwiaty szyte, te kwiaty to były kolczyki, były bransoletki, były naszyjniki, no sporo tego się działo i rzeczywiście dawało mi to bardzo dużą przyjemność i cieszę się, że znowu nabrałam ochoty, żeby po latach do tego wrócić. Także Targi Rzeczy Ładnych to jest pierwsza rzecz, która była dla mnie absolutnie fantastyczna i już właśnie się śmiałam do Magdy, z którą razem na tych targach byłyśmy, że na kolejną edycję przyjeżdżam. W październiku chyba jest kolejna edycja właśnie w Trójmieście. Także moi drodzy, jeżeli mieszkacie w mieście, w którym odbywają się targi rzeczy ładnych, lubicie rękodzieło, to absolutnie tam idźcie, bo ceny są bardzo przystępne moim zdaniem, a możecie znaleźć tam cudawianki i w ogóle... Szkoda gadać. Ja tylko mówiłam do mojej mamy, że niech żałuje, że nie była, bo też absolutnie by tam oszalała. Nie, mamunia?
Tak.
Tak, bo my bardzo kochamy wszelkie rękodzieło.
W październiku pojadę.
Oczywiście W październiku pojedzie Basia, dobrze. Myślę, że to jest bardzo dobra myśl. Także my mamy plany. Kolejna rzecz, moi drodzy, która sprawiła mi bardzo dużą przyjemność, to wystawa, na której byłam w Toruniu, w Centrum Sztuki Współczesnej. Ta wystawa ciągle trwa, do 25 maja można ją nadal odwiedzać, tam bilety są, nie wiem, po 20, po 15 zł, no nie wiem, no nie są to żadne duże pieniądze w każdym razie. A to jest, moi drodzy, wystawa pod tytułem, przepraszam, ja muszę przeczytać, bo ja zapominam, Nie pytaj o Polskę. Tak, Don't Ask About Poland, bo jest, wiecie, w dwóch językach. To jest naprawdę bardzo interesująca wystawa, moi drodzy. To jest taki portret Polaków, takich bardzo specyficznie pokazanych wad Polaków, mogłabym nawet powiedzieć. Wystawa oczywiście tam jest, pojawiają się prace Dwurnika chociażby, ale później jest takich, wiecie, artystów bardzo współczesnych, nowoczesnych, gdzie jest bardzo dużo takich instalacji artystycznych. Na ścianach pojawiają się też cytaty z polskich piosenek, takich właśnie współczesnych, ale społecznie zaangażowanych. Chociażby bardzo dużo cytatów z Marysi Peszek jest, więc To jest naprawdę bardzo ciekawe doświadczenie. Mam nadzieję, że uda mi się Wam wrzucić kilka przebitek, będziecie mogli co nieco z tej wystawy zobaczyć. Poruszyła mnie ona naprawdę. Uważam, że była bardzo, bardzo celna i warta uwagi. Także jeżeli macie okazję, będziecie w Toruniu, jesteście w Toruniu, to idźcie koniecznie, bo myślę, że to jest jedna z tych takich ważnych wystaw. Także ja gorąco polecam. Z takich moich przyjemnostek polskich, to moi drodzy też w Bydgoszczy byłam w księgarni Weź Poczytaj. To ja się śmieję, że to jest chyba w ogóle moja ulubiona księgarnia w Polsce. <laughs> A dlaczego? No bo tam są tanie książki, tak? To są książki, które gdzieś tam już schodzą z rynku, są sprzedawane za ułamek ceny i naprawdę ciągle można tam znaleźć wiele, wiele perełek. Ona kiedyś była też w Toruniu, już jej nie ma, więc jak ja w Bydgoszczy zobaczyłam tę księgarnię, to wręcz pobiegłam. Niestety miałam bardzo mało czasu, ale nawet w tej krótkiej chwili zdążyłam parę książek złapać, o których wam już mówiłam w book haulu, więc w poprzednim book haulu mogliście zobaczyć, co ja dokładnie tam kupiłam. Bo dla mnie Weź Poczytaj to na przykład w zeszłym roku to były tylko te takie namioty nad morzem, nad polskim morzem, więc miałam okazję, ale tak się cieszyłam, że mogłam być, wiecie, w takiej księgarni w starym budynku i cieszyć się tymi tanimi cudami. <laughs> Więc ja was gorąco zachęcam, zaglądajcie do Weź Poczytaj, jeżeli macie ku temu okazję, może w waszym mieście lub też gdzieś tam w waszym sąsiedztwie, tudzież przy okazji podróży macie okazję, idźcie, kupujcie, bo wiecie, za grosze, a możemy się cieszyć dobrą lekturą. W ubiegłych odcinkach zawsze wam mówiłam o teatrze. Tym razem w teatrze nie byłam na przestrzeni tych 2 miesięcy, ale byłam parę razy w kinie. Sprezentowałam sobie tą taką kartę Unlimited tutaj do Cineworld, do takiej no, sieci kin, multiplexów. Nie jest to może najwyższych lotów kino, ale najbliżej dla mnie tak najlepiej komunikacyjnie, więc dlatego akurat ta sieć. Ja osobiście wolę The Odeon, jeżeli mówimy o sieciach kinowych w Wielkiej Brytanii. No ale co ja widziałam i co polecam? Moi drodzy, Bridget Jones. Ta ostatnia część Bridget Jones jest absolutnie wzruszająca dla mnie. Ja nie wiem, poryczałam się 2 razy w tym kinie. To było takie ładne i takie inne. I z drugiej strony tam jest tyle takich mrugnięć do fanów serii o Bridget Jones, gdzie jest tyle właśnie odniesień do poprzednich części, takich ładnych odniesień, wzruszających, gdzie z jednej strony już niby tego naszego Marka Darcy już nie ma, bo no chyba nie zdradzę żadnej tajemnicy, bo to jest w zwiastunach. Pomimo tego, że on nie żyje, że został zamordowany gdzieś tam, kiedy bronił ludzi za granicą, oczywiście wiecie, jako taki wielki społecznik, to on się w tym filmie pojawia we wspomnieniach Bridget, w tych takich jej wizjach troszeczkę, tak, że ona go widzi, widzi go w twarzach ich dzieci.
No nie wiem, bardzo wzruszające to było, bardzo ładne i no z takim rozrzewnieniem oglądałam ten film i aż szkoda, że wybrałam się na niego tak późno, że mogłam go zobaczyć tylko raz, bo już zaraz schodził z ekranów i nie było mi dane obejrzeć go ponownie, ale jeżeli wróci, jeżeli będzie jakaś okazja, to ja absolutnie go sobie chętnie jeszcze raz zobaczę. Inny film, który udało mi się zobaczyć, moi drodzy, to w końcu Pieprzyć Mickiewicza 2 obejrzałam. Tak, bo niekiedy polskie filmy również się tutaj pojawiają. Jedynki nie widziałam. Dwójkę obejrzałam dlatego, że tam krótki epizod gra Lilianna Witkiewicz, bardzo polecam. I moi drodzy, powiem wam, że ten film mnie poruszył, ale poruszył mnie ze względu na rolę głównego bohatera, tego autystycznego ucznia liceum. Boże, jak ten chłopak zagrał, jaki on był przekonujący. Ja wam powiem, że ja byłam święcie przekonana, że to jest naprawdę uzdolniony artystycznie autysta. A tu się okazuje, że nie, ten chłopak po prostu tak dobrze autystę zagrał. Ja w ogóle jestem pod wielkim wrażeniem i podobno chłopak niekoniecznie myśli o karierze aktorskiej, a ma niesamowity talent, więc jeżeli macie okazję, to szczególnie właśnie ze względu na jego rolę warto obejrzeć, bo no chłopak ma kawał talentu. <laughs> Co do seriali, to moi drodzy, jest taki jeden serial, który mnie poruszył i który bardzo mi się podobał ze względu na sposób realizacji, że on był taki dokumentalny wręcz w tym, jak został nakręcony, czyli serial Dojrzewanie. On również w Polsce jest bardzo popularny. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, obejrzyjcie koniecznie. Naprawdę dobre kino. Wiem, że ma być kontynuacja, że ma być druga seria, bo rzeczywiście to zakończenie było dość takie otwarte, bez rozstrzygnięć takich ostatecznych, więc ja się cieszę, że będzie kontynuacja. Zresztą ja bardzo lubię tego brytyjskiego aktora, który gra ojca tegoż chłopca, który jest tym głównym charakterem serialu. Nie pomnę nazwiska, ale naprawdę no, kawał dobrego serialu. I jeszcze jedna rzecz, którą oglądałam, to rzecz może nieco kontrowersyjna, <laughs> będę w mniejszości, ale ja wam powiem szczerze, że mi się z dużą przyjemnością oglądało program Meghan. Meghan Windsor, Meghan Sussex, Meghan Markle, nazwisko panieńskie, tak? Kobieta wielu nazwisk, można powiedzieć. I powiem wam szczerze, że mi się ten program oglądało dobrze. Ja oczywiście mam na myśli ten jej program kulinarny, czyli jak to jest With Love Meghan, z pozdrowieniami od Meghan, tak? Mi się ten program podobał z tego względu, że on był po prostu taki relaksujący. Człowiek sobie popatrzył na ładne wnętrza, na ładne jedzenie na talerzach, na ładnych ludzi, którzy mają takie swoje sielskie życie. Pewnie, że mają swoje problemy inne niż te nasze codzienne, ale to było takie ładne w obrazku.
I tak sobie celebrowali życie i co? No i o co ja mam się na nią wściekać, że jest bogata, że ma kupę kasy? No jest, no i co w związku z tym? No mam ją nienawidzić za to, że ma męża z rodziny królewskiej? No to by było totalnie bez sensu. A powiem wam szczerze, że zwyczajnie ten program zapewnił mi rozrywkę i taki ładny obrazek, taki sielankowy obrazek. Z drugiej strony, jak oglądamy te wszystkie amerykańskie seriale, nawet nie amerykańskie, nawet zastanawiając się nad polskimi serialami, chociażby tymi TVN-owskimi, to one też pokazują wszystkie takie odrealnione, bogate, piękne życie, nie takie jak wygląda życie normalnych, zwykłych Polaków, więc ja nie mam nic absolutnie przeciwko temu programowi Meghan, mi się on podobał, mnie on zrelaksował, absolutnie podziwiam jej kaligraficzne pismo, rzeczywiście dziewczyna ma talent i widać, że długo to ćwiczyła. Widać, że cieszy się tym swoim takim rodzinnym życiem i niech tak sobie trwa w tym i niech sobie żyją szczęśliwie i życzyłabym sobie, żeby świat przestał tak bardzo ich hejtować, no bo za co? Co oni nam zrobili? No nam nic, tak? Zresztą komukolwiek czy coś złego zrobili, no już bez przesady. Także ja osobiście program Meghan polecam, mi się podobał i jestem zdania, że warto go obejrzeć właśnie dla takiego relaksu i ładnego obrazka. Kolejna rzecz, która sprawiła mi dużą radość, to, moi drodzy, jest tworzenie nowych produktów na Amazon, bo już tam ich kilka się pojawiło. Są książeczki dla dzieci z alfabetem i owockami, i warzywkami, i rzeczami do jedzenia na każdą literę alfabetu, zarówno w wersji polskiej, jak i angielskiej. Są reading journale, jest kolorowanka, także trochę się tam podziało. Mam już kilka pomysłów na następne rzeczy, więc będę Was na bieżąco informować o tym, co tam się będzie pojawiać. I powiem Wam szczerze, że właśnie ten Amazon daje mi takiej, znaczy tworzenie tych produktów na Amazon daje też mi takie mentalne wytchnienie, <laughs> że rzeczywiście jak się skupiam na czymś takim kreatywnym, jest mi z tym tak bardzo dobrze i przyjemnie i tak robię coś, co właśnie mi tą dużą radość i przyjemność sprawia i cieszy mnie, że do takich kreatywnych rzeczy po latach wracam, bo widać bardzo, bardzo mi tego brakowało. Co do książek, aż żadnych tak wielkich zachwytów nie miałam. Na pewno warto tutaj wspomnieć o książce, którą przeczytałam w ubiegłym miesiącu. Książka polskiego autora, książka, która jest z pogranicza thrilleru i horroru, czyli, moi drodzy, książka Błędne Łąki Jarosława Szczyżowskiego. Bardzo mi się podobało, trzyma w napięciu. Książka spoza mojej strefy komfortu, książka, która zwykle, znaczy gatunek książek, który zwykle przyprawia mnie o taką gęsią skórkę, a tu może dlatego, że czytam ją latem, nie jestem sama w domu, to dobrze mi się to czyta. Gorąco Wam polecam. Dobra rozrywka, naprawdę. Chciałabym też Wam polecić książkę pod tytułem Dziwna Sally Diamond. To jest książka troszeczkę klimatem nawiązująca do filmu i do książki The Room. Też już sprzed kilku lat film. Bardzo dobra o problemach psychicznych osób, które żyły w uwięzieniu i o takich jakby skutkach tego na ich dalsze życie. Oraz książka The Favorites o łyżwiarzach i o współzawodnictwie, o miłości, o przyjaźni. Czy to w sporcie jest możliwe, wiecie, w tej jednej dyscyplinie sportu, w kręgu tej jednej dyscypliny. Absolutnie fantastyczna książka, bardzo mi się podobała, zatem te trzy tytuły na przestrzeni tych 2 miesięcy gorąco Wam polecam. I teraz, moi drodzy, już przechodząc do kolejnej części filmu, czyli tego bardzo mini, mini book haula, chciałabym Wam pokazać książki, które przyszły do mnie głównie w ramach współprac recenzenckich z wydawnictwami. Pokazywałam Wam je też na Instagramie, jeżeli mnie obserwujecie, to wiecie, czego się spodziewać. Przede wszystkim przyszły do mnie dwa tomy serii azjatyckiej Kim Ho-yeon, prawdopodobnie. To jest seria koreańska. Pierwszy tom Nietuzinkowy sklep całodobowy. Bardzo piękne wydanie w sztywnych oprawach. I drugi tom jeszcze bardziej Nietuzinkowy sklep całodobowy. Również piękne wydanie z barwionymi brzegami właśnie. One są takie miłe, poręczne i wydaje mi się, że będą taką właśnie przyjemnostkową lekturą właśnie o takim prostym życiu z odrobiną magii, podejrzewam, bo tak zwykle w literaturze koreańskiej bywa, bardzo mi czegoś takiego trzeba, więc podejrzewam, że będę za chwilkę czytać, więc bardzo się cieszę z tych książek. Od wydawnictwa Znak dostałam też najnowszą powieść Liane Moriarty, czyli Zaledwie moment. Grubaśna to książka, jestem jej bardzo ciekawa, mówiłam Wam o niej w rolce, która jest u mnie na Instagramie, także zachęcam do obserwowania mojego konta, Londyneczka rzecz jasna.
Też będę za chwilę czytała, bo jestem bardzo ciekawa. Ja Liane Moriarty bardzo lubię. Zresztą od wydawnictwa Znak już czekają w Toruniu na mnie kolejne książki, więc widzicie, mogę sobie na bieżąco <laughs> nadawać paczki za pośrednictwem moich przyjaciół. Dalej mam książkę, do której recenzji zostałam obsadzona po warunkach, moi drodzy. Maria Tuszyńska, Obce Gniazda, tom pierwszy, Porzucone. Maria to moje drugie nazwisko, Tuszyńska to moje nazwisko, zatem pasuje idealnie do recenzji. Z tego co wiem, autorka jest też nauczycielką, więc czy też była, bo już jest na emeryturze. No może trochę zmieniam fakty, ale wiem, że tam nauczycielką była, tudzież jest. Jestem ciekawa, to będzie taka powieść obyczajowa o trudnym dzieciństwie, chyba przedwojennym, tak, u przedwojennego chłopca, lata 30. Zobaczymy, co to będzie. Krótka lektura. Nie znam autorki, więc tym bardziej jestem ciekawa. Dalej wydawnictwo Filia z działu literackiego Filii, bo Filia od niedawna wydaje literaturę piękną. Między innymi w tej serii ukazali się Zbieracze borówek. Sztywne oprawy, nieco większy format, tym razem Prawdziwi Amerykanie, Rachel Khong. Już zaczęłam słuchać audiobooka, zanim przyszła do mnie ta książka. Ciekawe to jest o ludziach, emigrantach, tudzież kolejnych pokoleniach emigrantów, którzy za wszelką cenę starają się być tymi prawdziwymi Amerykanami. I co to znaczy być tym prawdziwym Amerykanem? Amerykaninem, a nie Amerykanem. Boże, przepraszam. <laughs> Chyba już za dużo dzisiaj gadam. Także to, co przeczytałam, przesłuchałam dotychczas, bardzo mi się podobało i na pewno będę wracać i kontynuować. Daję znać, że jest i warto. W ogóle warto przyglądać się tej nowej serii, bo ciekawe tytuły Filia planuje wydawać. Zresztą mają swoje oddzielne konto na Instagramie właśnie jako Filia Literacka i tam można podglądać zapowiedzi. Z filii tej klasycznej, obyczajowej mam Widunkę Joanny Tekieli. Tutaj moda na słowiańszczyznę ma się dobrze. Już praktycznie kończę tę książkę. Jest fajnie, jest interesująco. To jest taka baja, nieco taka sztampowa i bardzo taka schematyczna, można by było powiedzieć, ale wciąż to się dobrze czyta. Ja powiem wam szczerze, że wczoraj tak wieczorem usiadłam i pół książki przeczytałam na raz. Rano dalej i tak naprawdę już kończę. Więc Widunkę można czytać właśnie dla takiej rozrywki i takiego właśnie lekkiego relaksu. Tutaj lata przedwojenne, nie znam autorki, Małgorzata Kołakowska, Dom pod akacjami.
Rok 1925, zobaczymy, co to będzie. Podoba mi się okładka, a rzadko mi się to zdarza, żeby te filiowe, obyczajowe okładki mi się podobały. I jeszcze dwie książki, które sobie sama sprezentowałam, to, moi drodzy, Noblistka Han Kang i Nie mówię żegnaj, tutaj o zagładzie kobiet na wyspie Jeju. Wciąż mam nadzieję, że dobrze mówię nazwę wyspy. Jestem bardzo ciekawa tej książki, bo słyszałam o niej bardzo dobre opinie, więc tym bardziej. Ja autorki czytałam tylko Wegetariankę i mnie nie zachwyciła. Czytałam ją jeszcze zanim dostała Nobla, więc to będzie taki powrót po dość długim czasie. Zresztą czytałam Wegetariankę krótko po jej premierze, już nie mam tej książki. Także zobaczymy, jak będzie z tą książką. Nie mówię żegnaj. Jeżeli czytaliście, dajcie znać. I moi drodzy, ostatnia, mam wersję angielską, teraz polską, bo wiem, że mojej mamie się spodoba, Siostry Blue, Coco Mellors, czyli autorka Kleopatry i Frankensteina. Ja już zaczęłam czytać właśnie w oryginale. Bardzo mi się podoba ta książka. Tutaj mamy siostry, jedna z nich już nie żyje, one każda poszła w swoją stronę i tak na nowo budują swoją relację. Więc wydaje mi się jakieś lekkie nawiązanie może, wiecie, tematycznie do Intermezzo. Znowu się zmienia światło, bo jasna książka. Wiecie, już idzie wieczór, więc no nie ma <laughs> innej opcji. Także Siostry Blue ja też będę zaraz czytała. I jeszcze dwie książki tak na szybko. To od Magdy dostałam książkę, którą podejrzewam wykorzystywała, jak pisała wizjer. Król Darknetu, polowanie na genialnego cyberprzestępcę. To jest seria amerykańska z wydawnictwa Czarne. Dla mnie temat Darknetu jest ciągle dość tajemniczy i niezgłębiony, a jestem jego bardzo ciekawa, więc chętnie przejrzę ten reportaż. Nie wiem, czy będę czytała całość, może gdzieś tam, wiecie, jakimiś rozdziałami. Zobaczymy, jak, wiecie, zagryzie. <laughs> I jeszcze jedna książka, którą kupiłam na lotnisku już jak właśnie wracałam do Londynu. Ona była dodatkiem do jakiejś gazety za 20 zł, do Elle chyba, a może do Pani, nie wiem. To Małe kobietki w tym pięknym wydaniu z Cranford Collection. Ja w ogóle małych kobietek po polsku nie mam, więc się bardzo cieszę, że mam akurat to bardzo ładne wydanie. No piękne ono jest, także cieszę się, że je mam. Ono ma bardzo ładne zdobienia i w ogóle ma bardzo przyjemną czcionkę, taką dużą, znaczy font. Duży, duży rozmiar tego fontu, więc będzie się to zwyczajnie lekko czytało. Ja nie wiem w ogóle, gdzie się kupuje tę serię. Może ja mogłabym sobie zacząć ją kolekcjonować, a nie tylko te małe kobietki mieć.
Nie wiem, dajcie znać, gdzie, jeżeli kolekcjonujecie, gdzie to zamawiacie, gdzie to kupujecie, bo no piękne są te wydania, a oni właśnie wydają klasyki. Tak, i to by było wszystko chyba. Jeszcze raz bardzo Was proszę o zadawanie pytań do nowego Q&A. Pytajcie o co chcecie, o książki, nie książki. Zapraszam serdecznie do dyskusji. Jeżeli macie pytania jakieś o Amazon, to również śmiało pytajcie. Gdzieś tam o moje rękodzieło, to też ja zapraszam bardzo do rozmowy i do dyskusji. To by było na tyle na dzisiaj. Tradycyjnie wiecie co robić. Kciuki w górę, komentujcie, subskrybujcie. Kupujcie moje wydawnictwa z Amazona. Link oczywiście pod filmem. Zapraszam serdecznie i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Pa, pa kochani. Trzymajcie się ciepło.